Witam serdecznie, Grosik z tej strony. Odebrałem paczkę w ostatniej chwili, bo jakoś nie miałem czasu przedwczoraj i wczoraj, więc obudziłem się po jednym weselu, a za 2 godziny jadę na kolejne. Spałem aż 3 godziny. Paczkę taką mam i zrobimy unboxing tej paczuszki. Ciekawe, co w tej paczce będzie. Wy pewnie w weekend gdzieś chodzicie z wykrywaczami, a ja muszę do pracy śmigać, ale nic na to nie poradzę. Mam tajemniczą rzecz. Ja wiem, co to jest. Nawet jakiś paragon jest. Chowamy paragon. I zobaczymy, jak wygląda ten gadżecik. W ten sposób. Takie cudo dostałem po moim zamówieniu od, wiadomo, Łukasza z kanału Podkarpackie Wykopki. Pozdrawiam Łukasza. Serdecznie dziękuję za ten sprzęcik na plażę. Fajny gadżecik. No, nie będę musiał już szpadla nosić. I tyle na dzisiaj. Dobra. Ja zawijam na kolejne weselicho, a Was pozdrawiam serdecznie i zapraszam na kolejne moje filmy, które już w przyszłym tygodniu będą dla Was. Cześć!